Ciekawa historia, testujemy teraz Audi A7 wyposażone w asystenta jazdy w nocy i po jego aktywacji akurat widzę taką pewną anomalię. Otóż przed nami zaparkowane jest Volvo i to Volvo ma tak ogrzany i oświetlony błotnik i lusterko, że jak widać kamera termowizyjna w Audi wykrywa ten kształt jako człowieka, bo właśnie takim żółtym jakby polem zaznaczone są postacie ludzi i zwierząt. W każdym razie mamy przed sobą niezbity dowód. Auta mają duszę. Przynajmniej Volvo. Przynajmniej w ujęciu Audi. Pani z pieskiem i tu za chwilę zobaczymy. Tu widzimy postać pani, postać pieska i zobaczymy, co sobie z tym Audi zrobi. O proszę. Audi widzi duszę jednak prędzej w Volvo niż w tym piesku i w tej pani, bo jeśli ma... O, teraz znów. Jak widać, dziecko na rowerze też wykrywa. No, czasem działa, czasem nie działa, ale Volvo jest zawsze stałym elementem tutaj krajobrazu. Volvo Audi widzi duszę.